W prasie szumnie burmistrz Ruda zapowiada wprowadzenie, że jako pierwsza na terenie powiatu nowotomyskiego gmina Nowy Tomyśl wprowadzi taką kartę. No trochę żeśmy ich wyprzedzili, bo my już wprowadzamy. Karta Rodziny Wielodzietnej. W programie mogą uczestniczyć rodziny mające trójkę i więcej dzieci zamieszkujące na terenie gminy Lwówek. Uczestnictwo w programie umożliwi im korzystanie z ulg i zniżek w wielu sferach życia oferowanych przez gminne jednostki organizacyjne oraz partnerów prywatnych, którzy zdecydują przystąpić się do programu na zasadzie porozumienia. Wstępnie, zaznaczam wstępnie, jak szacowaliśmy, jest to kwota około 30 tysięcy złotych. Wstępnych nie można tych szacunków no, oprzeć na konkretnych danych, bo dziecko traktujemy do 25 roku życia, a nie mamy tych, nie możemy tych sklasyfikować, którzy skończyli już gimnazjum, a mogą studiować, mogą uczyć się w liceum, mogą podjąć pracę. Jak podjęli pracę, nie łapią się już na tą kartę. Także że szacujemy, że tych podmiotów będzie gdzieś około 600.